Siema ludziska, tu Nehiro250 z YouTube, jak wszyscy dobrze pamiętają. Jest to mój trzeci Let's Play. Gothica i Pokemonów nie za bardzo mi się chce w tym momencie kończyć, ale mam oczywiście wielką nadzieję, że mi się zechce. No tutaj mamy taki początkowy filmik, który wam pokażę. Jak sprawdzałem, tutaj już akurat on będzie działać. Gorzej z Gothiciem, nie wiem czemu po prostu tam nie działa. Jak zauważyłem, nie tylko u mnie nie działa na Frapsie. Dla mnie po prostu dam jedno słowo dla tej gry, że jest zajebista. Nie ma po prostu dla mnie chyba lepszego FPS-a niż Call of Duty 1. Może i nie ma zadowalającej grafiki, ale jest naprawdę świetną grą. Naprawdę ma taki klimat, może już teraz jakby gracz młody zagrał w tą grę, może mu się by tak nie podobała. Ta misja jest na przykład świetna. Uwielbiam ją. Jakby młody właśnie gracz w nią zagrał, nie musiałaby mu się podobać. Ale dla kogoś, kto wraca do Call of Duty, przypomina sobie to wszystko, jest naprawdę świetna. Naprawdę miło sobie przypomnieć. Jest oczywiście trudniejsza od dwójki czy czwórki, ponieważ jest tutaj życie, nie ma ostrzeżeń przed granatami, nie ma po prostu takich ułatwień prostych z gier. No dobra, więc bierzemy nową grę. Ja wezmę doświadczony. Będę wam czytać wszystkie notatniki, które oni sporządzają. 9 sierpień 1942. Obóz Toccoa, Georgia. Jutro znowu farsowne marsze. Później tor przeszkód z kapitanem Foleyem i szkolenie strzeleckie z sierżantem Moodim. Wszyscy są skonani. Wczoraj kolejny facet wrócił do jednostki. Błagał sierżanta, aby pozwolił mu zostać. Moja jednostka, 506 Regiment Spadochronowy, to jednostka ochotnicza. Mam szczęście, że służę z tymi chłopcami. Nie wyobrażam sobie, aby ktoś inny mógł chronić moje plecy. Oficerowie szkolą nas nieustannie. Trenuję już od miesięcy, a jeszcze nie skakałem ze spadochronem z samolotu. Armia nigdy wcześniej nie miała jednostki powietrzno-desantowej. To denerwuje trepów, a zdenerwowany trep ciśnie nas jeszcze mocniej. Uwielbiam po prostu te notatniki, które sporządzili twórcy gry. Są bardzo klimatyczne. Dobra, więc ja będę przechodzić trening na czas, bo uwielbiam to robić. Po prostu będę... Znam po prostu cały trening.
All right, listen up.
Będę jak najszybciej to robić.
Private Martin, you're on the obstacle course and doing weapons training today.
Dobra. Wszystko. Teraz musimy tutaj poczekać.
Good. Now check your objectives. You'll notice that your current objective is highlighted.
Niestety. Tutaj mamy
In addition, the Location of your current objective is marked by the star on your compass.
Dobra, biegniemy szybko. Tu tabem sprawdzamy, jak się...
That's it. Close enough. You will notice that objective is checked off and you now have a new one.
No bo ogólnie wszystkie cele misji.
Mark, good to see you. Move it, ladies!
Dobra, ja już od razu idę.
This is not your Aunt Fanny's dance!
Róbcie tak jak ja, a dojdziecie szybko.
Jump over them! Come on, Elder, get the lead out!
Kurde, nie zdążyłem wstać.
Not bad. Now hit the dirt and crawl forward under the barbed wire.
Mój rekord to jest minuta 15 sekund chyba. Bodajże, jeśli dobrze bodajże.
Sergeant, fire up those machine guns!
Ależ wyje.
Out, boys. Stay low.
Mam nadzieję, że mnie słychać w ogóle.
Stay down!
Szybciej, chłopie. Ja tutaj na czas przechodzę.
Climb these ladders, privates!
No właśnie.
Let's go, let's go, let's go!
Dobra, możemy tutaj skoczyć, nic nam się w ogóle nie stanie.
Private Martin, proceed through that door.
Dobra, tutaj mamy sierżanta
Eyes up, Private.
Take you through weapons
Moody'ego.
I'm up here, in the observation
training. The rest of your
No co
tower.
team right here.
jest? Ludzie.
Grab one of those M1A1 carbines from the table.
Dobra, strzelamy.
Approach the fence and fire 6 rounds at your target. Fire 6 rounds at your target in different stances and while moving.
Strzelamy ile wlezie, aż po prostu nam się ta gwiazdka na kompasie, chyba 12 razy trzeba.
All right, Private, move on to the next area.
Nie zmieni.
Grab up a Springfield rifle from the table, switching it for your carbine.
Dobra. Oczywiście teraz nie pobiję swojego rekordu. Wtedy po prostu byłem skupiony.
Now fire 2 rounds at your target while aiming down your sight.
Dobra. Następne skończone.
All right, I hope it's clear to you that you will be more accurate while aiming down the sight.
Snajperka oczywiście nam się przydaje, ja tutaj ją po prostu zamienię. No zamienię. Dobra, strzelamy.
You got switch hands. You can only carry 2 weapons, besides your sidearm and grenade.
Dobra, nowy cel. I teraz musimy zmienić broń. Ja wezmę ten karabin.
Take a few steps while aiming down your sight.
Dobra, i już możemy iść na granaty.
You're going to move slower this way.
Będę tutaj dodawać co misję nowy odcinek. Będzie, myślę, to lepiej niż długo kręcić.
In close quarters combat, you can hit your enemy with the butt end of your weapon.
Dobra. Raz.
This is called a melee.
Dwa.
Try it with your Thompson.
Kurde, nie trafiłem.
Don't screw around, kid. This is
A no ja dostałem za co?
Throw a grenade into each of the openings before you.
Dobra, udało się. Bierzemy tutaj apteczki.
Rock and fire!
Tak wyglądają nasze wszystkie apteczki.
Remember, Private, if you get hurt, grab one of those health kits and use it.
Bierzemy tutaj ten oto ładunek wybuchowy, pewnie jakieś C4.
Don't be a hero. They will save your life.
No i już przeszliśmy trening.
Note that a stopwatch has appeared.
Dobra.
This will tell you how much time you have to get your butt out of there unless you want it blown off.
Czekamy, aż wybuchnie. Bum. I dzięki wam bardzo za pierwszy odcinek. Mówił dla was Nehiro250. Mam nadzieję, że wam się podobało. Pozdrawiam was. Dawajcie komentarze i subskrybtujcie. Na razie, cześć.